Hej, hej, kolejny dzień i ja idę dzisiaj znowu do Lidla. Zapraszam, chodźcie ze mną. Jeżeli macie ochotę coś pochrupać, to chodźcie, pokażę Wam, co zdrowszego wybrać. Wszelkiego rodzaju orzechy czy migdały. Pamiętajcie, żeby wybierać te bez dodatku soli i bez dodatku cukru. Chipsy z soczewicy i z ciecierzycy mają mniej kalorii niż normalne. Chipsy wielozbożowe również mają mniej kalorii niż normalne. Przedstawiłam Wam kilka rodzajów zdrowszych przekąsek. Jeżeli chodzi o orzechy, one są naprawdę bardzo zdrowe, zawierają zdrowe tłuszcze, ale niestety są wysokokaloryczne, więc jak chrupiemy takie rzeczy, to z umiarem. Jedna garstka wystarczy. Jeżeli chodzi o chipsy, które tutaj pokazałam, mają mniej kalorii niż normalne, ale zawierają niestety węglowodany proste i niezdrowe substancje dla naszego organizmu, więc chrupiemy w niewielkich ilościach.